Siemanko.
Hejka.
Musimy wam powiedzieć dwie rzeczy. Dwie sprawy. Pewnie już widzieliście tytuł. Pierwsza, pozytywna. To jest co?
To chcielibyśmy Wam bardzo podziękować za sto subskrypcji, które wbiło na naszym kanale. Bardzo się z tego cieszymy. No i wiadomo, zachęcamy dalej do <laughs> subskrybowania, ponieważ no jeszcze nie każdy nas subskrybuje.
Tak, dokładnie tyle osób. Tutaj gdzieś będzie zaraz latało. Spróbujemy to dodać w montażu.
Mhm.
Tyle osób nie subskrybuje tego kanału. No i jest jeszcze druga bardzo ważna i istotna rzecz. Musimy powiedzieć wam coś, że to już jest koniec.
Mhm. Robi się poważnie, to jest koniec. Koniec filmów w takim formacie, jaki był dotychczas na naszym kanale.
Dokładnie. Ruszamy teraz z czym, Klaudia? Z
Vlogmasami! <laughs>
vlogmasami. Dokładnie tak. Zobaczycie, co to będzie i jak w naszym wykonaniu. Yy, na pewno będzie to inaczej niż wszystkie vlogmasy, które znacie, więc zostawiajcie tę subskrypcję, bądźcie w tym procencie osób, które nas subskrybują i liczmy na to, że coraz więcej osób będzie subskrybowało ten kanał, a my widzimy się w, w, we vlogmasie, tak?
Mhm. Dokładnie. Tak, numer jeden, pierwszego grudnia.
pierwszego grudnia, więc do zobaczenia.
Na razie.
Siemaneczko, jeszcze raz dzięki za sto subskrypcji. Pa!